Cześć widzowie, witam Was na kanale Lupus. Dzisiaj sobie porozmawiamy na temat wyjazdu do sanatorium, a więc zapraszam do oglądania. No właśnie, e, kiedy mamy taką trudną chorobę, jaką jest toczeń rumieniowato-układowy, to farmakologia może być niewystarczająca. No i tutaj oczywiście oprócz różnej suplementacji można zastosować leczenie uzdrowiskowe, które przy dobrych zabiegach daje pozytywne rezultaty, wycisza przede wszystkim chorobę i powoduje, że ona bardziej wchodzi w tą remisję. Dlatego jeśli możecie starać się o wyjazd do uzdrowiska, no to powinniście to uczynić. W tym momencie jestem w Cieplicach pod Jelenią Górą. No i w następnych filmach opowiem Wam, jakie to zabiegi są. Taki wyjazd możecie sobie załatwić za pośrednictwem zwykłego lekarza, który Wam wypisze skierowanie, ono powędruje do N F Z u. Zostaniecie włączeni do kolejki, no i sobie oczekujecie. E, o tym, w którym miesiącu pojedziecie, niestety nie macie na to wpływu. E, ja jestem teraz w marcu, trochę zimno, no ale mogło być gorzej. O tym, gdzie pojedziecie, też w zasadzie nie macie wpływu, to lekarz decyduje o tym, wypisując Wam skierowania. No i jak przyjdzie kartka, no to jedziecie. Turnus trwa dwadzieścia jeden dni, macie minimum trzy zabiegi, a przeważnie jest ich cztery. W sumie pięć, one się zmieniają cyklicznie. W czasie trwania turnusu macie tam jakiś pokój dwu-, trzyosobowy, czasem cztero. Jedzenie macie zapewnione, takie podstawowe. No i te zabiegi, które generalnie trwają tak do trzynastej, czternastej. Cały czas macie opiekę medyczną, jest pielęgniarka, jest lekarz. Można skorzystać. Dodatkowo w pokoju można mieć telewizor, jest internet, także naprawdę warunki bardzo fajne. A byle wychodzić systematycznie na te zabiegi i sobie je realizować. Gorzej, jeżeli będziemy je, nie wiem, jakoś opuszczać. Jest też taka klauzura mówiąca o tym, że jeżeli, e, na przykład jeden dzień wcześniej byście chcieli wyjechać, a bez jakiegoś powiadomienia albo, e, przyjedziecie za późno jeden dzień, no to zapłacicie tam dwieście złotych kary. A no więc na to trzeba uważać.
W połowie turnusu będzie spotkanie z lekarzem, który na pewno zapyta, jak się czujemy, jak dobrane zabiegi wpływają na nasze samopoczucie, czy się lepiej czujemy, czy gorzej. Można ewentualnie je skorygować i zmienić. Można oczywiście sobie też dodatkowo wykupić i mieć ich więcej niż te, które, które nam przypiszą. No i jakie ja mam zabiegi, to w kolejnym filmie Wam pokażę i porozmawiamy sobie na ten temat. Natomiast teraz tak bardzo ogólnie. Medycyna jakoś niespecjalnie wynalazła coś na tocznia rumieniowato-układowego, dlatego uważam, że jeśli nie macie żadnych przeciwwskazań, powinniście korzystać z pobytu w uzdrowiskach. Tam niestety średnia wieku e, pacjentów, kuracjuszy jest w granicach sześćdziesiąt siedemdziesiąt. No to są osoby mocno schorowane, z różnymi dolegliwościami, które są leczone. Młodych ludzi raczej tam nie uświadczycie, ale nie powinniście się zniechęcać, tylko wykorzystywać. Jeśli macie możliwości finansowe, no bo w przypadku, kiedy to nie jest urlop, tylko w przypadku w momencie, kiedy jesteście w pracy, no to dostajecie L cztery od lekarza właśnie w sanatorium, no i z tego tytułu dostajecie siedemdziesiąt procent, a zatem trzydzieści procent Wam odpada. No ale coś za coś, dzięki temu na pewno będziecie mieli więcej siły na to, żeby popracować. Wniosek sanatoryjny składacie do zwykłego lekarza i czekacie. No ja czekałem szybko, to było trzy miesiące, ale zdarzało się, że było naprawdę bardzo długo. Natomiast po przyjeździe możecie znowu złożyć wniosek, z tym, że no zalecany jest taki odstęp osiemnastomiesięczny, czyli teoretycznie za dopiero rok sobie składacie ten wniosek i on znowu sobie tam, e, znowu sobie tam pracuje. No i to tak w zasadzie w skrócie. Jeśli jakieś macie pytania, piszcie w komentarzach, e, postaram się Wam odpowiedzieć. Natomiast zabiegi omówię w innym filmie. E, zapraszam Was do oglądania innych filmów na tym kanale, do komentowania. Jeśli macie jakieś pytania, pytajcie śmiało. To tyle na razie. Dzięki Wam za oglądanie i do usłyszenia. Hej!